Dobra, trzeba tego szczura dawać. Szczur dwójka, ptak dwójka i zoonoza na maksa. No za mała śmiertelność jest, panie kolego. Jest tragedia. Za mała śmiertelność. I znów będzie to, co przed chwilą. Znów nie przejdę. Witam, zagrałem sobie dziś bakterią. Premia ATP, bonus DNA na początku. Trudniejsza zaraża do wyleczenia. Tutaj ten akwacyt, droga wodna, lepsza do zarażenia. Urbofil, czyli bonus w miejskich środowiskach i tutaj symptostaza. Próbowałem poprzednio robić na transstazie, ale na mega brutalu jest ciężko. No idziemy mega brutal, oczywiście. Grzesiu wchodzi do gry. Tak, zaczynamy sobie w Arabii Saudyjskiej. Próbowałem zacząć w Sudanie i pod taktykę pod mega zwierzęta, ale się nie dało. Szło to tragicznie. Tak, najpierw czekamy 9 punktów, dajemy sobie w powietrze jedynkę, potem będziemy lecieć w objawy. Bo próbowałem iść takiego przyczajonego tygrysa z Sudanu, iść tutaj w rozprzestrzenianie ptactwem i innymi, ale ciężko było naprawdę. Taktyka nie na ten, nie na mega brutala, tylko na jakiś normal, taka for fun. Ale żeby przejść na mega brutala, no to trzeba jednak no, szybką eliminację tego świata. Tutaj tak, każdy myje ręce, każdy coś tam, leczą cię strasznie szybko. Więc tutaj nie ma miejsca na jakieś śmieszne zabawy typu start na Karaibach. Tylko trzeba zacząć albo z Arabia, albo Indie. Teraz tu dajemy nadwrażliwość, albo nawet ropienie, bo ropienie zaraźliwość zwiększają, nadwrażliwość też. Wysypka też i pocenie się też. Bardzo dobrze to wygląda. Można jeszcze dać zapalenie płuc, albo nudności, potem mdłości chyba? Bo coś mi się myli w głowie. Dobra, i teraz zbieramy punkty na zapalenie płuc. Już mamy, więc jest git. Tutaj w rozprzestrzenianie teraz trzeba dopchać wodę dwójkę oraz tyle. Powietrza dwójki chyba nie potrzebujemy. Chociaż możemy. Możemy tutaj iść w super aerozol. Coś tak to się nazywa. Tutaj, jak odblokujemy powietrze i wodę na dwójkę. Zaraz zobaczymy. No i na razie się rozprzestrzeniamy powoli. No niestety w Niemczech, nie w Wielkiej Brytanii, ale no już jesteśmy. Dobra, jesteśmy w Europie, więc leki, zimno, zimno dwójka. Zaraz będziemy ładować zimno, leki dwójkę, ale chyba chcemy wodę dwójkę? Chyba jeszcze nie. Na razie zbieramy punkty na leki dwójkę? Tak. Zbieramy te punkty na leki dwójkę. No bo jak widać jesteśmy w Europie i Stanach, tam się musimy rozwinąć, bo nam nie idzie zbyt dobrze.
To są kraje wysoko rozwinięte, bla bla bla. Dam na chwilę na przyspieszenie trójkę. Ale już chyba wystarczy, bo mamy leki dwójkę. Oj. No i teraz zbieramy na ten aerozol. Znów można przyspieszyć. Bezsenność wyewoluowała, to nie jest takie złe. Trochę nam spowolni leczenie. Świat o nas wie. Dopiero za 10 lat skończą lek. Oczywiście to przyspiesza z dnia na dzień. Coraz więcej świata zarażamy. Tutaj woda dwójka, tu aerozol. Więc jest świetnie. Tu można iść teraz owrzodzenie skóry. To bardzo podbija zaraźliwość. I tutaj zaraz będziemy szli w te objawy, co eliminują nam wykrycie. Więc luz, jesteśmy w Norwegii. Można by dać szczura, ale nie będziemy eksperymentować. Potrzebujemy dostać się bardzo do tego. O, to nie ten. Do Grenlandii. Dobra, można dać tu, można dać tu. Drgawki. Na razie nie. Ale śpiączkę podbijemy. A drgawki też. Trochę opadło. Jesteśmy w Norwegii, w Grenlandii. Sorry. Brakuje nam Maroko. Tu się powinniśmy dostać piechotą. Tak coś liczę. A jak nie, to katastrofa, nie? A zobaczymy. Czekamy jeszcze chwilę. Algieria. Dobra, jesteśmy w Maroko. Bierzemy od razu tutaj martwica. Tu idziemy pyk, wymioty, biegunka. Nie, nie, płuc, no może nie. Moglibyśmy mieć szczura, dobra, ale czekamy. Jest okej. Poziom świata jest spoko. Zaczynamy coś tam zabijać. Jest średnio. Oczywiście te zimne kraje nieźle, ale te ciepłe kraje kiepsko mi idą. Dobra, wypada im już coś dowalić mocniejszego. Dezenterię? Damy im wstrząs hipowolemiczny. Nie wiem, co to jest. Krew im wypada. Dobra, nieźle zaraża. Można im już ładować niewydolność wielonarządową. Tu trzeba kontrolować. 85%. Dobra, dajmy sobie na dwójkę przyspieszenie. Wiecie, tak z 95 trzeba przypauzować i tam przetasowanie genetyczne kliknąć. Chociaż świat już mocno zdycha. Badanie w 95 kompletne. Zdrowych ludzi jest 0. W zasadzie można tylko trochę do przetasowania kliknąć. Ale dałem na maksa. I co, krwotok czy dezenteria? Dezenteria daje więcej. No i jest. Cały świat pokonany. A żeby zrobić tą taktykę ze zwierzętami i tym takim afrykańskim, że gdzie się tylko nie pojawi, to od razu zarażą cały kraj, to trzeba jednak na normalu, bo na mega brutalu jest to trochę za trudne. Robiłem wszystko perfekcyjnie, no naprawdę. Dobra, jutro Wejdzie film z wirusa. Także zobaczmy, ile jeszcze punktów. No nieźle. Powinienem zejść poniżej 365 dni, czyli poniżej roku. Postęp badań powinien być poniżej 30%, żeby było 5 gwiazdek, ale